Wszystkiego najlepszego w roku dwa tysiące dwudziestym drugim!
Wszyscy nasi kochani widzowie, którzy z nami byli do tej pory, y, już nas trochę kojarzą, to teraz postanowiliśmy się pokazać.
Y, jako jakby taki prezent dla nich, że oni oglądali nasze filmy i nasz fam- family friendly content.
Ale mów bardziej do widzów. Także to wszystko dla was.
Ale...
Przepraszamy też za taką chorą jakość, ale to wina Borysa.
No ale te kamerki, na kamerkę miałem sobie dopiero co sobie nowy dysk kupowałem.
Mikrofon se mogłeś kupić, co nie?
Dostałem go!
Trudno. Wali życie, co nie? <laughs> No, więc życzymy wam wszystkiego najlepszego w nowym roku, zdrowia, szczęścia.
Tak. Pomyślności!
<laughs> No tak, i e, może ten rok będzie lepszy.
Będziemy mieć więcej widzów. No wiadomo, zaczęliśmy w połowie bodajże tego roku. Tak, w połowie. No ale co, no mam nadzieję, że chociaż będziemy mieć sto subskrypcji na koniec tego roku.
Damy radę.
Bo budowniczy damy radę.
Razem z naszymi kochanymi... <laughs> Przepraszamy, ale mi to...
Śmianko.
No dobrze. Przy, y... Także was wszystkich pozdrawiamy. Y, żyjcie sobie zdrowo tam y, w waszych domkach.
Ej, ej, weźcie powiedzcie, czy u was strzela, bo u nas masakrycznie.
No u nas była makabra, co nie?
Już pół godziny po północy ja się czuję, jakby było trzy minuty.
I tak w ogóle, tak w ogóle to przepraszam, ale Borys ma bajzel w pokoju i...
No i co z tego? Nie zwracaj na to uwagi.
No bo to... To widać.
No i? No ale to pies. Mam, mam psa, więc mam bajzel, tak?
Tak. A ja mam chomika i nie mam bajzlu. No widzicie, jaki z tego morał?
Ale twój... No ale chomik jest mniejszy.
Nieważne. Trzymajcie się zdrowo, nasi kochani widzowie. Wbijajcie na nasz kanał.
Su- subujcie, łapki w górę zostawiajcie.
No.
Gdzie to, gdzie to się to tego?
<laughs> To się
No trudno.